Ten weekend no, taki dla nas dosyć pracowity. Odnotowaliśmy już jakiś taki pierwszy wzrost takich pożarów. No, wczoraj posypały się już pierwsze mandaty. No i tak chcieliśmy ku przestrodze mieszkańcom, bo nie ukrywamy, że to w większości przypadków jest no, chęć robienia porządku, natomiast żeby no, troszeczkę pomyśleć, że jest to niebezpieczne, że to zagraża, żeby przed takim porządkiem sobie zaplanować to te czynności. Chcieliśmy właśnie, poprosiliśmy Was o to, żebyście no, za tutaj swoim pośrednictwem też mieszkańcom przemówili do rozsądku, jak ja to mówię. To dziękuję i proszę o głos pana starostę, komendanta.
To znaczy ja się bardzo cieszę tutaj, co powiedział mój poprzednik, z jednej strony jako starosta, z drugiej strony także jako prezes Zarządu Powiatowego Ochotniczych Straży Pożarnych, że faktycznie no, przyszły piękne pogody, wszyscy zaczynają wypalenia. Tu przed chwilą rozmawiałem z panem komendantem, jeżeli ktoś jeszcze to w celach robi rolniczych, chociaż ja akurat mam do tego inne podejście, ale co niektórzy prawdopodobnie robią sobie albo do zabawy, albo żeby zobaczyć, jaki wóz strażacki przyjedzie, czy to na łąkę, czy ewentualnie na Ugoryn. Sytuację mamy taką, że tereny są w tym momencie bardzo suche, a ponadto to, co żeśmy rozmawiali, akweny wodne na ogół pokryte są czy to trzciną, czy innymi ewentualnie żółkniętymi roślinami, to powoduje, że no niestety to niebezpieczeństwo funkcjonuje. Tu było mówione o mandatach, no miejmy nadzieję, że te mandaty chyba nie były za duże. No, tu jak chyba Krzysiek podpowiadał, jakby były z 5000 złotych na głowę, to prawdopodobnie mi się wydaje, że co niektórzy by się ocucili i takich rzeczy by nie robili, zarówno w tym roku, jak i w latach następnych. Ja tutaj się boję, że za chwilę na te wyjazdy przyjdzie tyle paliwa, że będziemy się zastanawiali ewentualnie gdzie i za co tą benzynę na stację, czy ewentualnie olej napędowy na stacjach benzynowych kupować. No, miejmy nadzieję, że dzięki Państwa tutaj pomocy, no niestety to, co było mówione wcześniej, no przynajmniej co niektórzy pójdą po rozum do głowy, no i nie będą bezsensownie wypalali, bo przy okazji no trzeba powiedzieć, że nie tylko rośliny, nie tylko zagrożenie pożarowe, ale przede wszystkim wypalane są także i zwierzęta, które w tych trawach czy ewentualnie innych roślinach się znajdują.
W tym roku odnotowaliśmy już 46 pożarów traw, 3 pożary lasów. W ostatnich 3 dniach odnotowaliśmy ponad 20 pożarów traw. Wczoraj w Zelowie od pożaru traw zajął się las, spaliło się 2,5 hektara lasu. Są to akcje długotrwałe, wymagające dużego wysiłku strażaków, jak również kosztowne z uwagi na paliwo, na psujący się sprzęt, jak również samą wodę, bo strażacy przecież tankują wodę z sieci miejskich i za tą wodę ktoś musi płacić. Są to koszty społeczne. Ogień to żywioł. Niejednokrotnie ci, którzy wypalają trawę, nie zdają sobie sprawy, jak wielkie zagrożenie stanowią Ogień stanowi dla nich samych oraz dym. Często przy wypalaniu traw giną ludzie, giną również strażacy. Jest to żywioł, którego nie sposób nieraz zatrzymać. Nie tylko fauna i flora cierpi, ale cierpią również zabudowania, cierpią lasy, które często płoną, jak również sami ludzie, którzy giną w pożarach traw i zostają ranni. Unia Europejska również stara się zapobiegać temu zjawisku poprzez ograniczenie dopłat do obszarów rolnych, obniżając dopłaty lub całkowicie wstrzymując. Podjęliśmy ostatnio działania z Nadleśnictwem Bełchatów, z policją. Policja oraz nadleśnictwo patrolują, strzegą tereny, zwracają uwagę na osoby, które mogą podpalać, czy to dla żartów, czy też dla celów, nazwijmy w cudzysłowie, porządkowych. Wypalanie traw to zbrodnia, zbrodnia dla środowiska, dla otoczenia, dla mienia i dla ludzi. Apeluję o rozsądek, ponieważ za wypalanie traw grożą mandaty, grzywny, a nawet pozbawienie wolności od roku do lat 10.